Robisz? To jest baza koparek!
Filip! Ja też zaraz biorę ten, no.
Co?
No wiesz. Ten, tylko że najpierw muszę skoczyć. O kurde, prawie bym zginął. Bo ginąć to bym nie zginął. Lamp. I patrz, nagle tu jest ktoś i nagle robimy tak. A nie, czekaj, nie mogę tak zrobić, tak spaść. Dzięki! Ała! Przewróciłem się. Dobra. Najpierw to ja muszę wziąć swojego kłada. <laughs> O nie, chłop co robi. O nie, policja mnie goni. Tylko ukradłem sobie...
Za co?
No właśnie nie wiem, no tylko układłem...
Jadę na budowę.
Ja też, musimy, wiesz, no, naprawiać. Ale nie, czekaj, ja...
Musimy budować.
No naprawiać też.
Dobra, mam kobietę, uciekam, bo policja zaraz mnie będzie miała. Uciekam.
Daj, mnie goni już policja.
Ja zawijam stąd. Mam dalej kobietę. W moim...
To się ciesz!
I kolejna koparka, trzy koparki już są.
Chłopie. O, ja tutaj jakieś auto śmieszne wziąłem, bo nie można tak stawiać samochodów. To jest wbrew...
O, wyskoczyła mi.
O, to źle.
No patrz, stoi, stoi, no co robisz?
No, a patrz co...
Co robisz?
Patrz.
Stoisz tutaj, nie ma szans.
No przecież widzisz, zakaz, ej, patrz, a to auto to co to?
Przejeżdżam cię za karę.
No zakaz przecież tutaj jest parkowania.
Dobra, na autostradę, Kacper, szybko!
Oho, ja wiem chyba co chcę zrobić.
Co?
Wziąć to auto tak o ścianę i wyjechać tak, wiesz, z całej siły. Ale to będzie chłopie boom.
Jestem na autostradzie.
Dobra. A ja
Ja tu się kampię przed policją.
wjechałem na jakieś auto i zadzwoniłem do Lestera. Dobra, policja mnie nie goni, a ją, wiesz, dotknąłem.
Aha.
Moją łyżką, więc pokczamp, co nie? Ale to pewnie za to, że zapłaciłem im o miliard złotych więcej mandat niż powinienem.
A ile zapłaciłeś?
Siema. Nie wiem. Ej, ty. <laughs> Ale... Ej, no policja mnie wyprzedzi. Zakaz Dobra, ale ty jesteś na dole?
Czekam na ciebie w autostradzie.
Tak, okej. Policja chyba myślała, że jest... Chyba, że cię nie goni.
Sprawdzę, czy mam szlajwa.
Nie, ale grupa jest dalej aktywna. Sprawdzę, czy masz live'a.
Mam. No
Powiadomienia mi nie działają. XD.
ktoś we mnie uderzyć. Filip, sorry, ale muszę.
To nie podniesiesz mnie.
Ty no bez kitu. No jedziemy! Jedziemy, panie.
Jesteś na żywo.
No wiem.
I jest ile osób na live, bo nie widzę?
0.
No ja jestem. Pchasz mnie.
No bo jedziemy, no. A możesz mogę skręcać ten? A no. Bez kitu, Filip, jedziemy. Jedziemy teraz tutaj w prawo, wiesz. A to ty skręciłeś?
Tak.
A, myślałem, że ja cię tak popchnąłem.
Przyspieszam aktualnie. Będę szybszy!
<laughs> No, nie.
Do góry, żeby być bardziej opływowym. Kurde, bijesz mnie?
No, a jak? Chłopie, <laughs> co ja...
Ty się nie spodziewasz takiego taktycznego ręcznego, co?
Jedź koparko!
Nie, ale tak małe dzieci miały taką frajdę jeździć taką koparką GTA.
<laughs> +1.
Dobra, pierwsza osobowa, bo jestem.